Poruszył mnie komiks, chwyciła za serce książka, a na filmie konkretnie się spłakałem. Biały ptak to kolejny tytuł z serii Cudowny chłopak autorstwa R J Palacio. Najpierw był komiks. Nastoletnia Sara Blum mieszka z rodzicami w małym francuskim miasteczku. Kiedy do Francji wkraczają Niemcy, nad Blumami zawisa widmo prześladowań, są bowiem Żydami. Sara w dramatycznych okolicznościach musi samotnie uciekać przed nazistami. Otrzymuje wówczas pomoc z zupełnie niespodziewanej strony, bo od pewnego chłopca chodzącego o kulach. W szkole nazywają go krabem z powodu nóg powykręcanych po przechorowaniu polio. Na dodatek jego tata jest kanalarzem, co daje rówieśnikom kolejną okazję do złośliwości albo powód do ignorowania. I właśnie jedną z tych ignorujących była do tej pory Sara. Dopiero wojenne okoliczności, stanięcie w obliczu zagrożenia życia i wieloletnie ukrywanie się w stodole sprawiają, że Sara naprawdę poznaje Juliena, bo tak ma na imię. Jednocześnie otwiera się przed nią świat, którego dotąd nie dostrzegała. Bujnej wyobraźni, mocy doskonalającej się w słabości i wartości, których nie jest w stanie pokonać żadne zło. Biały ptak zarówno w wydaniu komiksowym, książkowym i filmowym opowiada tę samą historię, ale używa do tego innych środków wyrazu. W komiksie ważna jest kreska. Grafiki są raczej minimalistyczne, przez co są postawione w punkt. Symboliczny jest też zabieg przedstawienia hitlerowców w odcieniach szarości. Ci, którzy służą złu, tracą kolory życia, a opowiadający się za cnotami najwyższymi potrafią je w sobie ocalić pomimo prześladowań. Tak to odczytuję. Książka dopełnia wątki komiksowe znacznie bardziej rozbudowanymi monologami wewnętrznymi Sary. To cenne, bo pokazuje jej przemianę i przyspieszone dojrzewanie. Wreszcie film, na który poszedłem z przekonaniem, że niczym mnie już nie zaskoczy, wszak to wierna ekranizacja. Tymczasem im dalej w opowieść, tym silniejsze emocje, mocniejsze doznania i ważniejsze przemyślenia. Na zakończenie odsyłam jeszcze w dwa miejsca. Po pierwsze do scenariuszy lekcji, które pogłębiają wątki poruszone w filmie, a także do webinaru, podczas którego razem z Krystianem Karczem z Uczę Filozofować zastanawialiśmy się, jak rozmawiać z dziećmi i młodzieżą na temat zła.